Czekolada dubajska. Zobacz, jak ją robimy. Najpierw delikatnie wykładamy foremki kawałkami jadalnego złota. Cienkie płatki lśnią w świetle, czekając na pierwszą warstwę czekolady. Temperowana, idealnie błyszcząca, spływa powoli, tworząc zgrabny, cienki korpus. To on nada czekoladzie elegancję i delikatne chrupnięcie przy pierwszym kęsie. Kiedy już zastygnie, przychodzi czas na nadzienie. Masa pistacjowa, malinowa, fistaszkowa. Każda bazuje na cieście kataifi, które wcześniej smażymy na maśle klarowanym. Kluczowe jest, by masa była dobrze przestudzona. Tylko wtedy nie rozpuści delikatnego korpusu, a czekolada zachowa swoją strukturę. Teraz zamykamy nadzienie w tabliczce, dokładnie rozprowadzając kolejną warstwę czekolady. Gładka powierzchnia, lekki połysk, wszystko jest dopracowane w najmniejszym detalu. Teraz każda tabliczka trafia do eleganckiego pudełka i jest coraz bliżej Ciebie.